Cześć wszystkim, z tej strony Krzyś, a to jest mój kolejny odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj będę chciała wam trochę opowiedzieć o rzeczy, która weszła wczoraj. Yy, jest to, są to nowy, będzie trwał dwanaście dni, znaczy no już jak ja to nagrywam, to będzie trwał dziesięć dni i dwadzieścia trzy godziny, sezon aniołów. Yy, I właśnie mm, w tych, yy, dzi- yy, w tych za codzienną pasę, właśnie tutaj, mamy, y, musimy zbierać takie stardropiki, znaczy nie musimy, ale znaczy no dobrze, gdyby zbieraliśmy, bo może nam wypaść albo, czekajcie, yy, na przykład nie wiem, ja nie mam Gina albo Meg, to może wypaść skiny do, na przykład nie wiem, może, może mi się wytropić na przykład y, skin do Meg, a ja ją nie mam. I jak otworzycie sto, sto tych yy, stardropików, tych anielskich, to dostaniecie za darmo skinka do, czekajcie, do właśnie takiego do Bustera. Yy, jest on bardzo fajny, tylko że chciałem go wam przetestować te wszystkie skiny, tylko że patrzcie, wchodzę arena treningowa i nie da się zagrać. Także to jest taki bug, myślę, że twórcy tego to napra- naprawią. No ale co, jest jeszcze specjalny konkursik yy, Aniołów i Demonów, gdzie yy, jest taka mapa Wojny Duchów. Tutaj musicie, trz- y, be- musicie zbierać takie anioły i demony. I jak nazbieracie ich najwięcej, to później to one się zamieniają w takie duszki i te duszki atakują y, bazę waszych wrogów. Właśnie tutaj. I musicie wygrywać za każdy dzień. Y, jeden konkurs trwa trzy dni, za każdy dzień dostajecie pięć bilecików. Ja jestem w tym momencie na szóstym, y, na pierwszym miejscu, mam sześć wygranych. Y, I mi, gdyby teraz y, tak zostało, to by miałem piętnaście stardropików. Ale jeszcze jutro jest ostatni dzień, także jutro sobie też trochę powpykam i no nie wiem, ten może mnie wyprzedzić, bo on wcześniej był na pierwszym miejscu. No także nie wiem, ale myślę, że mogę to wygrać. Ale co jeszcze? W sklepie czekają na nas. Jest tak jak wcześniej, pamiętacie, był ten anielski, był takie, był jak był sezon ani... jeszcze, bo wcześniej był sezon ten anie, anioły i demony, to właśnie był ten skin do Edgara i właśnie to znowu jest. I tylko, że jak ktoś ma y, już kupionego, jak ktoś już ma tego skina y, Edgara, niosący światło Edgar, to będzie miał teraz takiego, czekajcie, wam pokażę.
Prepare to face divine disinterest.
Takiego skina teraz będziecie mogli sobie kupić, czekajcie, a w sumie tak sobie zobaczę.
Będziecie mogli sobie teraz zdobyć, kupić tam y, takiego skina. Ja już go wydropiłem właśnie z tych anielskich y, star dropów i no to było ten, jak był ten pierwszy raz sezon aniołów i demonów. Teraz na razie nic nie wydropiłem i miałem tak. Raz miałem, długo się trzymało, bo jak się długo trzymie, to znaczy, że wtedy coś dobrego wydropi. I mi się długo trzymało i wypadło mi tysiąc monet, a za drugim razem też mi się długo trzymało i wypadło mi tysiąc błyskotek. A mojemu bratowi, yy, trzy, jak otworzył yy, tego trzeciego takiego stardropika, to długo mu się trzymało i, i wydropił tego, przybranie tego, to ładne do ośmiobitniowca. Niebieski ośmiobitniowiec. A za drugim razem znowu mu się trafił, to trafiło. Yy, długo tak się trzymało i yy, wydropił sto gemów. Ja się tak wkurzyłem, bo no ja nic nie mogę wydropić. Czym mi się długo ciągle ten trzymia, ale no nic nie mogę wydropić. Same jakieś niefajne rzeczy. Nie mówię, no bo błyskotki fajne i ten monet też, ale... No dobra, ale stójcie, co tu jest? A i właśnie, jak będziecie... Patrzcie, macie takie sloty. Yy, I tutaj macie za... Yy, mój, jak otworzycie pierwszego stardropika, odblokuje wam się jeden slot umie, yy, tego, umiejętności. Czyli na przykład patrzcie, tu ja mam już taki slot. O kurde. I on teraz mam go. Jak otworzycie chyba dziewięć, no chyba dziewięć tych anielskich dropów, to będziecie mieć kolejnego slota. A jak otworzycie ile? Czekajcie, dwadzieścia pięć tych yy, niebiańskich, znaczy no anielskich tych stardropików, wtedy dostaniecie kolejny slot. Maksymalnie ich można zdobyć trzy. Mm, I możecie grać tylko na, jak widzicie taki znaczek, gdzie ja wam teraz pokazuję, yy, jest taki yy, anioły i demony i właśnie tam ino działają te sloty. Na przykład teraz jak ja to nagrywam, to jest zadymie, yy, w gorącej strefie, zbiór klejnota, zbior, zbiory klejnotów i wojny duchów. Także to jest tylko u mnie. Yy, taka ciekawostka tutaj jest z książy... Z, no jak przesuniemy troszeczkę tą książeczkę, yy, to wtedy mamy, tak jak pamiętacie, tutaj było wtedy ta książeczka Colette, to teraz ta książeczka Colette jest coś napisane, tak jak wcześniej pisało nie dotykać, to też pisze nie dotykać, jest skarpeta Spike'a.
Yy, w sklepie oczywiście też możecie sobie kupić yy, te anielskie drop, star, yy, star, star, anielskie star dropiki. Się już myli. Ym, jak otworzyć, jak zdobędziecie wszystkie te siedem tych, jak to się nazywa, yy, przebrań, to wtedy dostaniecie taki, taki fajny ten. To nie mogę to przybliżyć, ale dostaniecie wtedy taki fajny, yy, jak to się nazywa, to jest chyba spray. No, spray wydarzenia. I jeden, na przykład ten anielski yy, sezon trwa dwanaście dni. Także to jest mega krótko, ale za samo granie tutaj w tych, yy, co są codzienna passa, wychodzi nam, że możemy chyba zdobyć siedemdziesiąt ileś, ileś chyba tych star dropików. A jak jeszcze plus nam dochodzi to, te mis, yy, te, jak to się nazywa? Te anioły, te, mm, co na przykład ja mam teraz pierwsze miejsce, te konkursy, to wtedy możecie jeszcze, no na spokojnie, jakby nawet mieliście, stójcie, mm, nawet nawet dziesiąte miejsce wam wystarczy, nawet dziesiąte miejsce tak na spokojnie wam wystarczy, jak będziecie jeszcze aktywnie grać w Brawl Starsa, żeby zdobyć tego skinka do Bustera. On jest mega kozacki, tylko że tak jak wam mówię, nie mogę przetestować go, bo mi niestety yy, jest jakiś bug w Brawl Starsie. A ja jeszcze wam pokażę jedną rzecz, która nie wiem czy jest, ale wcześniej testowałem, to jest yy, ten bug, że jak wejdziemy w język polski, o Jezus, teraz ja muszę zapamiętać, gdzie to jest, tu jest chiński, raz, dwa, trzy, cztery, raz. Dobra, bierzemy, patrzcie, chiński. Yy... I patrzcie, wchodzimy na chiński język. Halo. Halo. O, i widzicie? Nic nie ma żadnych napisów. Wszystko jest zbugowane, patrzcie. Widzicie? Nie ma nic. Nic nie pokazuje, ile mam pucharków. Ile mam mm, tego, jakie mam... Patrz, czekajcie. Nie piszę w ogóle, ile co, coś kosztuje. No nic po prostu tu nie ma. Nawet, no po prostu nic, patrzcie, wchodzę w sklep. Patrzcie, nie wiadomo nawet jaką mam passę. O Jezus, i mi wyszło.
Ja cię kręcę. O, czekajcie, coś załapało? Dobra, załapało. Jak ja już się wystraszyłem, żeby coś się zepsuło. O, ja cię kręcę. Ty, to działa. Ale widzieliście, nie działało. Ale bym się już wystraszył. Uff, dobra, ja jednak zmieniam ten język. Czekajcie, widzowie. Czekajcie, teraz, które to było? Tu. To było koło tego. O... Ej, piszę. Ej, to jestem C G M. Aha, aha. Dobra, czekajcie, widzowie, muszę sobie jeszcze raz włączyć. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że teraz dam radę. Albo nie. Dobra, jednak się udało. Uff, ale mi serce biło. Ale to, że wyszło, to na serio jest dziwne. Yy, no i co? Mm, <laughs> A, muszę się wam pochwalić, bo patrzcie. Yy, w... Znaczy no. Yy, wczoraj? Czekajcie, wczoraj. Yy, przedwczoraj wbiłem sobie yy, czekajcie, Colta. Najpierw Rico, a później Colta na maksymalną rangę. Tylko że oczywiście Rico najpierw sobie fajnie już grałem, miałem tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć pucharków, a nagle co? Nagle grają jakieś, no nie wiem, nienormalne osoby, to mają ciągle znaki zapytania w swoim imieniu i no mają inny kolor tego swojego imienia. I ciągle oni są jakimiś, no nie wiem, jakimiś lepszymi niż Szyra. Patrzcie, miałem, Szyrkę miałem na tysiąc pięćdziesiąt osiem pucharków i wpadłem na tysiąc. Wszystkich teraz miałem na maksymalnej randze, miałem na tysiąc. Rico spadłem na tysiąc, na dziewięćset sześćdziesiąt cztery puszki. No nie wiem, na serio. Yy, co tu się dzieje? Czemu tak jest? No ale... Nie. Yy, no i co, widzowie? Ja myślę, że na ten odcinek to już na tyle. Yy, może jeszcze dzisiaj nagram jakiś odcinek, może jakiś shorts nagram. Piszcie, widzowie, jaki by chcieliście, żeby nagrałem odcinek. Ale możecie się spodziewać yy, shortsa, jak otwieram karty piłkarskie. Zobaczymy, co nam się wydropi. Nie wiem, może to będzie, czekajcie, dziś? Nie, może jutro. Czekajcie, co? Może jutro będzie shorts, także ja was żegnam. Do zobaczenia. Pa.